Stary kamper, to jest Fiat jeden dziewięć silnik. Wyciągnąłem przed chwilą głowicę. Szedł płyn. Miejsce podejrzane od razu się tu pokazało, ale bardziej będzie widać tu na uszczelce. Tu jeszcze nie ściągane, tu widać wykwity takie od wody. I o, tutaj ciągnęło płyn stąd i tłoczyło. Jak chodził ten kamper, to nie było świata widać. Także raczej powinno być dobrze. Głowica do obróbki, nowe śruby, uszczelki i składamy. Jeżeli chodzi o pracę, to ogólnie ciężko zbyt nie było. Stara, dobra technologia. Zdemontowałem głowicę od Fiata, od kampera, to jest jeden dziewięć i kręcąc tu wszystkie krzywki były ok, oprócz tej jednej. Jak się obraca, tu wszędzie jest ładnie, dobrze jest, a jak dochodzi do tej ostatniej, to jest takie coś, to jest wyjechane i wałek będzie do wymiany. Na nim tylko jest takie coś, się robi przycierka, a tu na pozostałych jest ok. Czyli wałek do dupy, pewnie szklanka tam walnięta, chyba że płytki są, ale to będzie wiadomo później. Tak zabezpieczam pasek do ustawiania, żeby nie przeskoczył o ząb, czy tam tak jak tu w tym wypadku zaznaczyłem i jak zwykle się cofało, dół jest ok. Gumka zawsze trzyma to w miarę stabilnie, a mogę mieć jakieś pole manewru i sobie zębami ruszać, znaczy bardziej kołami.
Ten kamper przejdzie do historii. Drugi raz rozbierany rozrząd, żeby sprawdzić ustawienie. Oczywiście zgadza się, jest dobrze. Dymi, tak jak na filmie. Podobno tak się stało po wymianie termostatu, no ale po wymianie on tutaj przyjechał i tak samo dymił. Zrobiłem głowicę, bo duża ilość płynu ubywała. Po naprawie głowicy dalej dymi. Teraz biorę się za sprawdzenie yy, ciśnień. O, ostatnie podejrzenie, no tak żeby kopcił, to nie wiem, co tam musiałoby być. Odkręcę i pomierzę. Jeżeli będzie to ubytek ciśnienia w którymś z cylindrów, ten samochód oddam, bo nie mam warunków, żeby to robić. Masakra. Dobra, dawaj. Dobra. dwadzieścia jeden. Na czwartym było zmierzone, teraz mierzymy na trzecim. Dobra, dawaj. Dobra.
Super wielki otwór.
Drugi.
Tylko uważaj, bo otwiera się sama.
No, dajemy.
Otwiera się sama.
Damianek, gibaj.
Nie, nie, nie.
Tak. Dobra. Dobra. Teraz tak. Sprawdzamy ostatni, ale tak naprawdę pierwszy. No dobra, kręć. Dobra. Dobra, nie było to zbyt przyjemne, ale chyba już mogę wyciągać. Tu odkręciłem przewód elektryczny. Będę musiał uważać, bo tam jest nakrętka, podkładka spadła na ziemię. Tu cięgno podwieszone na siódemkę. Wchodził tutaj przewodzik taki. Tu śrubką się skręcało, to jest od ssania. Wszystko odkręcone i próbujemy. To jest bestia. Teraz kładziemy coś tu i będziemy szykować do zawiezienia do bardzo dobrych fachowców od starej technologii.
Określam poziom zdenerwowania, ale już będzie chyba koniec. Wszystko poprzekładane z pięć razy, z siedem. Eee, przestawiłem tutaj znak na, o, tutaj na pompie. Dałem sobie środek i jechałem w lewo. To gaz. I pojechałem w prawo, czyli do przodu. I zaczął chodzić w miarę równo. I co najciekawsze, ee, odpala. Nawet fajnie. O, prawie fajnie, ale ku mojemu zadowoleniu jest tylko tyle dymu. A na takiego starego dziadka to już jest dość. Tak, zabrałem kuzyna z Anglii. Niech się przejedzie. To chyba wujkiem dla niego nawet jestem. A tutaj pierwszorzędne auto, Rarytas jedzie do Pasłęka na jazdę próbną. Je, ledwo, ale jedzie. No i, i z tyłu można powiedzieć, że dymu nie widać. Tylko że kierowca pijany. Ale może być. No bestia dojechała do Pasłęka. I no jeszcze coś tam poszarpuje, ale mam pasażera na gapę.